Cześć, z tej strony Dominik Wrzosek z FlexiProject i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możemy budować strukturę zadań na harmonogramie. W tym celu utworzymy nowy projekt, więc w zakładce projekty klikam przycisk Nowy projekt, wybieram opcję Pusty projekt, podajemy nazwę, ja ten projekt nazwę po prostu nowy projekt. Klikam Dodaj i ten projekt został już stworzony. Tradycyjnie na samym początku jestem przekierowany do ostatniej zakładki, czyli zakładki ustawienia. Przechodzimy do zakładki harmonogram. No i tak jak widać w tej zakładce nie mamy jeszcze żadnych dodanych zadań, jest za to widoczny wiersz podsumowujący dane dla całego projektu, który zawsze będzie miał tą samą nazwę, co nazwa projektu. Aby dodać nowe zadanie, <clears throat> należy albo kliknąć w przycisk nowe zadanie, albo tutaj mamy pierwszy wiersz, gdzie po prostu klikamy i podajemy nazwę zadania. Na samym początku dodamy zadania z takiego najwyższego poziomu harmonogramu, czyli tutaj zdefiniujemy sobie jakieś fazy, więc powiemy faza wstępna, klikamy Enter i po dodaniu będzie to działało podobnie jak w Excelu, czyli generuje się kolejny wiersz, gdzie możemy wprowadzać dane. Od razu będzie zaznaczony fokus, czyli ta myszka, więc nie musimy się w ogóle odrywać od klawiatury, więc dalej dodajemy faza realizacji, klikam Enter i dodaję fazę zakończenia. Po kliknięciu Enter, jeżeli zakończyliśmy dodawać zadania na najwyższym poziomie, wystarczy albo wcisnąć Escape na klawiaturze, albo kliknąć gdzieś poza to pole, które się pojawiło i wtedy <clears throat> to ten nowy wiersz, w którym nie ma żadnej wartości, po prostu nam znika. Jeżeli mamy już utworzone zadania, chcielibyśmy <clears throat> dodać kolejne, mamy zawsze dwa sposoby na to. Klikamy nowe zadanie na górze. Jeżeli dodamy nowe zadanie, nie mając zaznaczonego żadnego wiersza, to zadanie będzie wpadało nam na końcu. Natomiast jeżeli mamy zaznaczony wiersz i zaznaczę tutaj fazę realizacji, kliknę nowe zadanie, to zadanie zawsze wpada poniżej zaznaczonego wiersza. To jest pierwszy sposób dodawania zadań na harmonogramie. Drugi sposób polega na tym, że zadanie możemy dodawać za pomocą kliknięcia myszką, czyli jeżeli jestem na fazie wstępnej, fazie realizacji, klikamy prawym przyciskiem myszy I mamy opcje tutaj dostępne: dodaj zadanie, dodaj kamień milowy, powyżej, poniżej, bądź jako podzadanie. Więc jeżeli zaznaczę poniżej, to właśnie w tym miejscu, zgodnie z tym, co wyklikałem, pojawia się opcja dodania zadania. Jeżeli każde z tych zadań chcielibyśmy rozbić na mniejsze elementy, załóżmy tą fazę wstępną, wtedy klikamy prawym przyciskiem myszy i jest dostępna opcja dodaj jako podzadanie. Więc tą fazę wstępną rozbijemy sobie teraz na mniejsze elementy. No i powiemy, że tutaj będzie przygotowanie harmonogramu. Klikamy Enter, podobnie jak wcześniej, od razu będzie nam się generował nowy wiersz, który będzie na tym samym poziomie, czyli teraz dodając zadanie, będzie to poziom jeden dwa, ponieważ no wcześniej dodałem to na poziomie jeden jeden, więc dodaję przygotowanie budżetu, przygotowanie karty projektu, no i na końcu zaznaczymy sobie też, czy dodamy kamień milowy, akceptacja planu projektu. Planu projektu. Jeżeli chodzi o dodawanie kamieni milowych, to mamy tutaj na harmonogramie mamy taką możliwość dodawania kamieni milowych i te kamienie milowe będą oznaczane zupełnie innymi ikonkami. Tak jak widzimy tutaj w kółkach, są to zadania, natomiast takie romby to są kamienie milowe. Oczywiście dodając poszczególne elementy, mogę zaczekać tutaj, zamknąć to przygotowanie karty projektu i następnie powiedzieć: dodaj mi nie zadanie, a kamień milowy. Jeżeli chcemy poprzez przycisk, to tutaj jest ukryta opcja dodaj kamień milowy, ale mogę też po prostu dodać zadanie i klikając prawym przyciskiem myszy mam opcję zamiany zadania w kamień milowy. Ten kamień milowy będzie różnił się nieznacznie od zadania właściwościami, ponieważ kamień milowy nie będzie miał chociażby czasu trwania, to jest punkt w czasie, jakiś kluczowa, kluczowy moment na naszym harmonogramie, kiedy udało nam się coś osiągnąć. Rozbijemy <clears throat> sobie, czy rozbiliśmy tą fazę już wstępną. W podobny sposób możemy rozbijać fazę realizacji i fazę zakończenia na mniejsze elementy, czyli po prostu dodaję jako podzadanie i w ten sposób możemy każdą z tych faz dalej rozbić. Jeżeli chodzi o poziomy zagnieżdżeń, tutaj akurat mamy dwa, nasz system nie ma ograniczeń, więc jeżeli chodzi o chociażby przygotowanie karty projektów, mogę tutaj znowu to rozbić na jakieś mniejsze podzadanie i powiedzieć, Przygotowanie analizy rynku. Klikam Enter, ponownie znowu na tym samym poziomie pojawia się wiersz, gdzie mogę dodać kolejne zadanie. Dodamy też jakieś e, przygotowanie e, prognoz na najbliższe lata, e, wprowadzenie danych, e, czy po prostu uzupełnienie, uzupełnienie wniosku o kartę, czy wniosku karty projektu, tak damy. Więc tutaj daliśmy trzeci poziom, tych poziomów może być zdecydowanie więcej. Znowu tą analizę rynku, jeżeli to byłyby jakieś, nie wiem, rynki zagraniczne, moglibyśmy jeszcze rozbijać na kolejne, kolejne elementy. Tą strukturę elementów możemy również e, tworzyć poprzez przeciąganie elementów, czy kolejność tych elementów na liście możemy zmieniać za pomocą drag and dropa, czyli tych kropeczek, które pojawiają się przed numerem W B S na harmonogramie. Jeżeli okazałoby się, że chcielibyśmy, aby przygotowanie budżetu odbyło się przed harmonogramem, to wystarczy tutaj złapać, przeciągnąć element i w ten sposób zmieniamy kolejność. Warto zwrócić uwagę na, na to, jak ten drag and drop działa, ponieważ jeżeli łapię element i go przeciągam i tutaj pojawia nam się linia, oznacza to, że wpadnie to pomiędzy właśnie te dwa wiersze. W ten sposób no, wiemy, że teraz zadanie, które przyciągam, może damy lepiej przygotowanie budżetu, przeciągnę tutaj pomiędzy przygotowanie harmonogramu a przygotowanie karty, wpadnie po prostu w tym miejscu. Upuszczam ten element i faktycznie jest z numerem jeden dwa przygotowanie budżetu. Jeżeli przeciągamy, ale pojawia się obramowanie danego elementu, na przykład faza realizacji, pojawia się tu mi obramowanie. Jeżeli upuszczę ten element, to wpada on wtedy jako podzadanie, czyli w fazie realizacji pojawił mi się właśnie tutaj, pojawiło się to zadanie przygotowanie budżetu. Też możemy zatem na samym początku po prostu listę zadań w takiej strukturze płaskiej stworzyć, a później po prostu odpowiednio poprzeciągać w dane elementy czy miejsca harmonogramu, żeby powstała ta struktura drzewiasta właśnie za pomocą tego obramowania. Jest może jeden faktycznie taki kluczowy moment w tym drag and dropie, gdzie przeciągając element, taki jak tutaj jeden, dwa przygotowanie budżetu, mamy też zmianę poziomu struktury drzewa, czyli mogę tutaj dodać zadanie, które wpadnie za akceptacją planu, a mogę też chcieć dodać zadanie, które miałoby wpaść jako nie zadanie właśnie jako podzadanie fazy wstępnej, ale jako takie zbiorcze, czyli na poziomie dwójki. I zwróćcie Państwo uwagę, że przeciągając nieznacznie myszką, ta kropka jest albo bardziej wcięta w prawo, albo jest bardziej wcięta w lewo. Wtedy oznacza to, że na danym poziomie drzewa też się to pojawi. Czyli tutaj właśnie będę miał zadanie jeden, cztery, w tym miejscu będę miał to jako zadanie dwa. Upuszczam i to przygotowanie budżetu pojawiło się na wyższym, wyższym poziomie. Tą strukturę też wcięć, przenoszenia wyżej, niżej możecie Państwo zmieniać też klikając prawym przyciskiem myszy. Mamy opcję poziom i jest właśnie przenieść wyżej, przenieść niżej. Wtedy to przenosi nam na tym samym poziomie, czyli przeniesienie wyżej spowoduje to, że ten budżet pójdzie nad fazę wstępną, no a chociażby opcja obniż spowoduje to, że ten budżet tutaj wpadnie jako przygotowanie budżetu. No niestety, jeżeli chcielibyśmy umiejscowić to za harmonogramem, nie korzystając z drag and dropa, to tutaj trzeba będzie trochę tak poklikać, aby to znalazło się w odpowiednim miejscu. No ale jeżeli nie czujecie Państwo tego przenoszenia, to jest dla Was problematyczne, to zawsze jest ta opcja kopiowania, czy nie kopiowania, a przenoszenia. A propos kopiowania, no tutaj już patrzę na kartkę i mam kolejne, kolejną spisaną rzecz, to właśnie też mając taką strukturę drzewiastą na harmonogramie, możemy klonować poszczególne elementy. Te elementy będą kopiowały wszystkie właściwości, nawet jeżeli tam są w środku załączniki, to zostanie skopiowane. Nie są kopiowane jedynie komentarze. Natomiast przy dużej strukturze drzewiastej, jeżeli mamy załóżmy jakieś zadanie zbiorcze, które posiada szereg elementów do wykonania, na przykład jakieś badania, gdzie musimy przejść przez poszczególne procedury i tych badań musimy na przykład wykonać piętnaście trzydzieści, to no nie chcielibyśmy dodawać za każdym razem zadania zbiorczego i tych podzadań. Jest opcja też ponownie, jeżeli klikniemy prawym przyciskiem myszy, klonuj zadanie. I w przypadku zadań zbiorczych się pojawia opcja klonowania tylko tego zadania pojedynczego, czyli w tym wypadku przygotowania karty projektu, albo też klonowania zadania razem z podzadaniami. Jeżeli to wybiorę, to tutaj na dole pojawia mi się zawsze pod tym samym zadaniem, pojawia mi się od razu ta sama nazwa z dopiskiem, że to jest kopia. Ta kopia jest tylko i wyłącznie dopisana na, na zadaniu zbiorczym, więc tutaj wystarczy zmienić nazwę albo um, usunąć ten, ten fragment kopii. Um, nie trzeba tego poprawiać już na tych mniejszych um, elementach. Um, To wszystko, jeżeli chodzi o tworzenie struktury drzewiastej harmonogramu. Jeżeli będziecie mieli Państwo pytania co do samej struktury, dajcie znać w komentarzach, będziemy odpowiadać. Też prośba do Was tradycyjnie o dania łapki w górę i zasubskrybowania naszego kanału, aby nie ominęły Was następne filmiki związane z naszym systemem. Dzięki wielkie i na razie.